Jakiś czas temu jedna z moich kursantek zapytała, dlaczego, kiedy Niemcy mówią o koledze z pracy, raz używają formy Kollege, a innym razem Kollegen z N na końcu. Co więcej, przypadek kolegi nie jest odosobniony, bo kiedy Niemcy mówią o innych rzeczach, jak na przykład o bankomacie, raz użyją formy Geldautomat, a innym razem Geldautomaten. Dlatego dzisiaj, niczym detektywi, wyjaśnimy sobie sprawę pojawiającego się i znikającego N. Jeśli więc chcesz mówić lepiej po niemiecku, daj łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał i zaczynamy. Żeby dzisiejsza lekcja była jasna, łatwa i prosta dla wszystkich, zacznijmy od przypomnienia sobie tego, czym jest deklinacja. A deklinacja to odmiana rzeczowników przez przypadki. Rzeczowniki to w uproszczeniu rzeczy, ludzie i zwierzęta, czyli na przykład der Kollege, czyli kolega, albo der Patient, czyli pacjent, to rzeczowniki. Z kolei odmiana rzeczownika przez przypadki, czyli fachowo deklinacja, polega na zmianie końcówki rzeczownika, bo mówimy na przykład to jest kolega, ale widzę kolegę lub rozmawiam z kolegą. W języku niemieckim jednak, kiedy będziemy chcieli odmienić rzeczownik przez przypadki, najczęściej zamiast końcówki tego rzeczownika odmienimy rodzajnik. Na przykład rodzajnik ein odmienimy na einen. Mówimy więc das ist ein Hund, to jest pies, ale ich sehe einen Hund, czyli widzę psa. W tym wypadku, jak mogliście zauważyć, żeby odmienić pies na psa, zmieniliśmy ein Hund na einen Hund. I podobnie będzie ze znaczącą większością rzeczowników rodzaju męskiego w języku niemieckim. Żeby więc wyjaśnieniom stało się zadość, pozwólcie teraz, że dam wam jeszcze jeden typowy przykład tego, jak odmienia się rzeczowniki rodzaju męskiego przez przypadki. A odmienimy sobie rzeczownik der Mann, czyli mężczyzna. Mianownik to der Mann, czyli kto co mężczyzna. Biernik to den Mann, czyli kogo co widzę, mężczyznę. Celownik to dem Mann, czyli komu coś daję, mężczyźnie, a genitiv, czyli dopełniacz, to forma des Mannes. I to jest jedyna forma, do której dodajemy końcówkę s, no bo mówimy des Mannes, czyli Czyje to jest mężczyzny? Des Mannes. O rzeczownikach rodzaju męskiego, które się odmienia w taki sposób, jak przed chwilą Wam zaprezentowałem, powiemy, że są to rzeczowniki odmiany mocnej. I choć znacząca większość rzeczowników rodzaju męskiego w języku niemieckim to rzeczowniki odmiany mocnej, to czasami natraficie na rzeczowniki rodzaju męskiego tak zwanej odmiany słabej, zwanej też N-Deklination, czyli deklinacją N. A jak je rozpoznacie, zapytacie? Ano właśnie po tym, że we wszystkich przypadkach poza mianownikiem będą one miały końcówkę N. Tak, tak, dobrze słyszeliście. W przypadku rzeczowników odmiany słabej, odmiany N, będziemy odmieniali nie tylko rodzajnik danego słowa, ale również będziemy dodawali końcówkę N. Najlepiej zobaczycie to na przykładzie. A zacznijmy od mianownika. Kto lub co to jest? Das ist ein Kollege. To jest kolega. Das ist ein Kollege. Natomiast w bierniku, gdy będziemy chcieli odpowiedzieć na pytanie, kogo co widzisz, powiemy ich sehe einen Kollegen, czyli widzę kolegę. Ich sehe einen Kollegen. Zwróćcie tutaj uwagę, kochani, że ponieważ kolega jest właśnie rzeczownikiem odmiany słabej, to mianownik ein Kollege, kolega, odmieniliśmy tutaj na einen Kollegen, kolegę. Podobnie będzie w datywie, gdzie odpowiadamy na pytanie komu czemu, na przykład coś dajemy i w przypadku kolegi powiemy ich gebe es einem Kollegen, czyli dam to koledze. I tutaj znowu zamiast odmieniać tylko ein na einem, do kolegi dodajemy jeszcze końcówkę n. Ich gebe es einem Kollegen. Dam to koledze. N do kolegi dodamy również w genitywie, czyli w dopełniaczu, gdy będziemy chcieli powiedzieć, czyje coś jest. Na przykład to jest komputer kolegi, to po niemiecku das ist der Computer des Kollegen. Znowu tutaj mamy to N na końcu, to jest komputer kolegi. Das ist der Computer des Kollegen. A teraz, żeby ta odmiana lepiej zapadła Wam w pamięć, odmieńmy sobie jeszcze jeden rzeczownik rodzaju męskiego odmiany słabej. A jest nim rzeczownik der Student, czyli student. Mianownik, czyli forma odpowiadająca na pytanie kto co to jest student, to der Student. Biernik, akuzatyw, czyli forma odpowiadająca na pytanie kogo co widzę, lubię, znam, to den Studenten, czyli studenta, den Studenten.
Dativ, czyli celownik, czyli forma odpowiadająca na pytanie komu, czemu coś daje, to dem Studenten, czyli studentowi, dem Studenten, i genitiv, czyli dopełniacz, forma odpowiadająca na pytanie czyje to jest, to des Studenten, czyli studenta, des Studenten. A jeżeli po tym wyjaśnieniu odmiana słaba w języku niemieckim wydaje się Wam już jaśniejsza, to co powiecie na to, żeby dołączyć do niemieckiego w sześć miesięcy? Jest to kurs, w którym cały niemiecki wyjaśniony jest właśnie w jasny i przystępny sposób i gdzie nauczycie się nie tylko gramatyki, ale przede wszystkim nauczycie się swobodnie mówić i rozumieć Niemców. Link do niemieckiego w sześć miesięcy znajdziecie w opisie pod tym nagraniem. Teraz być może zastanawiacie się, czy rzeczowników rodzaju męskiego, które mają odmianę słabą, jest dużo. Dobra wiadomość brzmi, że jest ich niedużo, a najlepiej poznawać jest je stopniowo wraz z tym, jak uczycie się niemieckiego. Niemniej jednak jedne z najważniejszych, najczęściej spotykanych rzeczowników rodzaju męskiego odmiany słabej poznacie jeszcze w tym odcinku. Jeśli więc ta audycja pomaga Wam w nauce niemieckiego, udostępnijcie ją znajomym albo wspomnijcie komuś po prostu o Zapytaj Poliglotę. Dziękuję. A oto jeszcze kilka rzeczowników rodzaju męskiego odmiany słabej. A są nimi der Junge, czyli chłopak, der Junge, der Kunde, czyli klient, der Kunde, der Präsident, czyli prezydent, der Präsident, a także der Patient, czyli pacjent, der Patient, jak również der Polizist, czyli policjant, der Polizist oraz der Soldat, czyli żołnierz, der Soldat. Odmianę słabą usłyszymy również w przypadku rzeczowników oznaczających narodowość, takich jak der Pole, czyli Polak, der Pole oraz der Deutscher, czyli Niemiec, der Deutscher. Powiemy więc na przykład ich bin Pole, jestem Polakiem, ich bin Pole, ale ich kenne einen Polen, czyli znam jednego Polaka. Ich kenne einen Polen. W porządku, kochani, ponieważ to praktyka czyni mistrza, pora na zadanie dla Was. Pamiętając o tym, co powiedzieliśmy sobie o dodawaniu n w przypadku rzeczowników rodzaju męskiego odmiany słabej, odmieńcie słowo der Junge, czyli chłopak w tym zdaniu. Widzę chłopaka. Ich sehe einen mm, mm. Widzę chłopaka. Ich sehe einen mm, mm.
Chcesz nauczyć się niemieckiego, ale masz mało czasu? Spróbuj więc naszej aplikacji Język w piętnaście minut. To jedyna aplikacja na rynku, w której znajdziesz krótkie, praktyczne lekcje z prawdziwym nauczycielem. Poznasz przydatne zwroty, osłuchasz się z językiem niemieckim, nauczysz się mówić i zapamiętasz z łatwością dzięki inteligentnemu systemowi powtórek. Wejdź teraz na stronę język w piętnaście minut kropka p l i spróbuj naszych darmowych lekcji. Bei nervigen Kollegen hilft ein Stressball. Man muss nur gut treffen. W przypadku nerwowych kolegów z pracy pomaga kulka antystresowa. Trzeba tylko dobrze trafić.